Siema, w tym filmie opowiem wam moją historię, jak zdobyłem tego huge'a, kiedy byłem, to było 2 dni temu, kiedy była Wielkanoc i byłem u cioci, więc nie zabrałem kamery jak zawsze, jak gapa ja, no i nie miałem kompa do tego, ale miałem też konto na telefonie huf, więc otworzyłem tego gifta. A, <laughs> jak zapomniałem, zostawcie lajka i suba. Dobijam do tych 20 subskrypcji, będzie stream albo live, dobra. Nie przedłużam, tylko zaczynam opowiadać. Oj, oj. To było tak, jak jest tutaj, oj, gdzie on? Ten huge. O, on się nazywa Huge Easter Bunny chyba, tak, tak. Nie, Huge Easter Dominus. Albo Dominus Easter, dobra. Ja go trafiłem, nie kupiłem. Taka była historia. Nie, idę sobie na trading. To było tak, tutaj był ten gift, czy trzeba poczekać 60 minut, to było o 22 chyba. I tak sobie czekałem, czekałem, czekałem te 60 minut. Jak to już minęło, to otworzyłem tego gifta, nic mi nie wyleciało. No, nic, kompletnie. Poszedłem, ja to pokażę. Normalnie tak wchodzę sobie na trading, tak sobie myślę, bym chciał mieć tego huge'a, bo tylko jeden raz trafiłem huge'a, takiego sam trafionego. Oj, to było mocne. Huge Popcata, ale tak sobie myślę, chcę mieć kolejnego huge'a, tak jak każdy youtuber. Znaczy ja jestem początkowym, ale tak jak każdy początkowy youtuber by chciał. No a nie, idę sobie na trening i idealnie w tym miejscu jakiś gościu stał tutaj, ale to nie był chyba ten skin tej budki. A nie tak sobie stał i nic, nic nie robi, a tutaj było te jajko za 1 bilion, była przecena, więc powiedziałam, kupię, jak tam miałam chyba 2 biliony gemów, zaryzykuję. Kliknąłem sobie, kupiłem i tak sobie idę, idę, wchodzę sobie tutaj. A tą bany jeszcze powiem, że można tą deskę, a to powiem na innym odcinku, dobra. Jest takie coś, że tutaj był ten huge, znaczy nie huge, tylko miałem to jajko, dobra, tam byłem, tam wszedłem. No i to stamtąd otwieram jajko, idealnie mi wyleciało na środek, ludzie się na to gapią, czy na pewno wszyscy klikali, tak ja też klikałem, dy, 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 dy. I normalnie, nie, to było nie, to było tutaj, ja stąd tak otwierałem i tutaj leciało. Gościu też jakiś otworzył, no i normalnie tak szybko się ten Tak się otwierało to jajko tak długo, tak. O, ktoś właśnie otwierał. O, taki, tylko że większy mi się trafił. Tak cały czas, tak jakby ruszało się, tak cały czas, tak cały czas. Ja się nie kumałam, czy to jest tego gościa jajko, czy moje. I tak cały czas, tak nie wiem, gdzieś z minutę to tak się cały czas ruszało i potem rosło. Ja właśnie nie kumałam, kogo to jest. Otworzyło mi się, był Huge Easter Dominus. Ten właśnie. I tak sobie patrzę, KUBIXGAMING trafił Huge'a, a ja takie, co? To było takie normalnie, taka reakcja, że ja spadłem z łóżka, bo wtedy sobie leżałem. To nie, to było wczesną godziną, chyba 13, 14, nawet 12. Ja cię, ale to było mocne. Jakie to było mocne. Ja cię nie mogę. Owszem, ale nie mogę uwierzyć. Nie mogłem uwierzyć w to. Tak byłem podjarany, że niechcąco zrobiłem tak, że wszedłem z Selling Plazy. Tak, a nie tak sobie myślałem. Jakie ja mam, kurde, szczęście, bo to było bardzo dobre szczęście, nie powiem, że nie. Tak się jarałem. Dobrze, że te, znaczy źle, że to nie nagrałem, ale też dobrze, bo by wam uszy zwiędły. Naprawdę. Tak było mocno, normalnie tak krzyczałem. Sorry, sorry, że jestem taka piszczałka, ale huge to huge. Ale ja cię nie mogę, takie to się tak powiększało. Łocie panie, nie mogę. I tak sobie jeszcze raz wchodzę, bo tak się skupiłem, a nie po co ja wchodziłem na trening, jak tam nic nie miałem kompletnie. Nic nie miałem tam do robienia. A po prostu tak wchodzę i tak w głowie myślę, po co ja tutaj jestem? Po co ja tutaj wszedłem w ogóle? Nie, to jest easy. Czekajcie. Stop. Stop. To jest easy peasy naprawdę? Czekaj, bo ja nie kumam. Ty, bez jaj. Nie, jakiś gościu. Tak, byłem podjarany. O, tutaj ten huge. No i właśnie tak sobie wchodzę i myślę, po co ja tutaj w ogóle wszedłem? Nie wiem, co się stało, ale coś miałam w głowie, jakąś myśl. Tak myślę, myślę, a tutaj patrzę, o ja cię. O, otworzę sobie jedno jajko. A, tak. Jestem zadowolony. Dobra. Otwieramy jajko. Okej. O, ktoś też otwiera. Uwaga, co się trafi?
Okej, huge marshmallow. Mi taki golden też się trafił. O, jak już byłem w ekwipunku. Nie pytajcie, dlaczego mam tyle huge. Ale dobra. Ja trafiłem takie dwa golden. Nie, tu mi kolega dał, bo trafił Lord Vader. A te trzy i te wszystko trafiłem. Normalnie sprzedałem też tak z pięć tych Easter Dominusów, ale tyle ich miałem. Ja za drugim jajkiem to trafiłem. Po pierwsze. No i bardzo się cieszyłem. Ja to powiedziałam kolegom, to oni tak już byli tak zazdrośni, ale dobra, to nieważne. Więc to by było na tyle. Fajna historia. O, jeszcze tylko coś sobie dopasuję. O, a tego kupiłem, no to nam nieważne. To jest takie porównanie. Albo, a jak to wygląda, bo to będzie satysfakcja. Takiego założę i takiego. Ty, ale to są te same dominusy. Te same. Ale dobra, to nie ten odcinek. Dobra, więc to już byłoby na tyle z tego filmu. A nie, nie mogę uwierzyć. To zostawiajcie lajki, suby, dobijamy wreszcie do tych 20 subskrypcji i wpadajcie na kolejny film. Narazka, pa pa!